Wracam sobie do domu z liczbazy, idę do kibla, bo krecik chce wyjść. Wchodzę do kabiny rozkoszy, a tam mój brat wpycha sobie 200-kilowe dubsko do sedesu. Kurwa, Marian, co ty odpierasz? Chuj się to obchodzi! I dalej się wpycha do syracza. What the fk, PNG. Wychodzę z kibla i idę do pokoju. Ostatnio dostałem żółwia na urodziny i zawsze regularnie go karmiłem. Śniadanie rano, obiad po szkole i kolacja o północy. Idę do pokoju, otwieram drzwi, a tam mój żółw kurwa rozpłaszczony na jedny naleśnik. Marian, na, drę się na brata, biegnę do kibla, żeby mu jeść. Jestem na skrzyżowaniu i już mam skręcać do toalety, ale nagle z dupy pojawiła się ta jedna przerośnięta jaszczurka, którą mój brat kupił sobie kilka lat temu. Z Spiernymi z drogi! krzyknąłem na jaszczura, ten się poryczał i spierwił do pokoju. Idę do toalety, a tam mój brat napierza się z jakimś krokodylem ze ścieków, przez co oboje byli ujani w gównie. Jewało w chłop. Chciałem odejść wymiotować, ale Marian mnie przyciągnął i zmusiłbym wymiotował na krokodyla. Odpuścił, gdy krokodyl ujechał go w nogę i Wtedy zaczął do niego krzyczeć Bowser ty kurwa wracaj Krokodyl mu tylko faka pokazał i spieprzył w odmęty gorzowskich ścieków Gdy cała ta postrana akcja się skończyła To poklepał mnie po ramieniu I poszedł wpierać kwiatki z doniczek Aby dostać jakichś ognistych mocy Kurwa jedyne co po tych kwiatach miał ogniste to srakę Tyle że nie mamy już kibla I pewnie nasra sobie do łóżka Kurwa jak ja nienawidzę mieć brata hydraulika